Czy można nadmiernie przycinać drzewa, a tak się stało przy ulicy Wyszyńskiego?
Drzewa nie są przycięte prawidłowo. Tutaj problem, tak na dobrą sprawę, zaczął się w 2006 roku, kiedy no, ta akacja została po prostu ogłowiona. No, zostały te cięcia zrobione nieprawidłowo. No niestety tutaj mamy taki przykład, gdzie ciężko pogodzić też przyrodę z ludźmi, bo no niestety drzewo rośnie, rosłe drzewo, tak? To nie mówimy tutaj o jakimś małym kloniku, tylko to jest potężna akacja, rośnie w bezpośrednim sąsiedztwie tego budynku, powodując duże zacienienie. No i z tego co wiemy, jedna mieszkanka bloku upiera się przy tym, żeby drzewo zostało, żeby tutaj nic z nim nie robić. Z kolei inny mieszkaniec z tej samej klatki mówi, że to zacienienie mu przeszkadza. No, poczekamy też na decyzję starostwa, co starostwo zadecyduje i od tego też uzależniamy nasze dalsze kroki, jakie będziemy tutaj musieli wyciągać lub nie w stosunku do zarządcy nieruchomości.
No właśnie, no czyja to była decyzja, że te drzewa zostały w ten sposób przycięte, bo to jest teren Urzędu Miasta. Teren miasta, tak?
Tak, zgadza się, ale z tego co nam wiadomo, to cięć dokonał zarządca nieruchomości, przy której rośnie drzewo.
A jeżeli no, komisja stwierdzi, że stało się to wbrew prawu i wbrew zasadom, jakie mogą być dalsze konsekwencje czy kroki, czy zarządca może ponieść z tego tytułu karę?
No, ciężko mi się w tej chwili naprawdę wypowiadać, no bo tak jak mówiłem, no muszę to uzależnić od decyzji starostwa i od tego po prostu jest uzależnione nasze dalsze postępowanie, tak? Ja tutaj nie chcę jakiejś samoistnej opinii wydawać, to też trzeba byłoby wtedy z naszym prawnikiem skonsultować, więc na chwilę obecną wolę tutaj tego dalej nie komentować.
A jakie są kroki, aby dokonać takich cięć sanitarnych czy wycięcia drzewa? Zarządca musi się zwrócić do Urzędu Miasta, tak? O zezwolenie na takie prace.
Znaczy, to jest teren w zarządzie ZGM-u, tak? I z tego co wiemy, to zarządca zwrócił się o przycięcie tych drzew do ZGM-u. No ZGM z tego względu, że nie dysponował odpowiednimi środkami finansowymi, powiedział, że on tych prac nie dokona, że to zarządca może wykonać własnymi środkami. No tak jak mówię, tutaj jest ciężka sytuacja, bo to drzewo, ta krzywda prawdziwa została zrobiona w 2006 roku. A w ogóle no po prostu tego drzewa no nie powinniśmy pozwalać na to, żeby ono tak szło w górę i tak się rozrastało, tak? Już ono od początku powinno być kształtowane i ta korona powinna być zdecydowanie inaczej utrzymywana.
Więc tak na dobrą sprawę, no, to są pewne zaszłości w utrzymaniu tej zieleni już przez wiele, wiele lat.
To pan spowodował, że dzisiaj tutaj zebrała się komisja i ocenia, jak te drzewa zostały przycięte. Dlaczego pan interweniował?
Sytuacja jest tego rodzaju, że pani Bucoka Irena, tutaj mieszkająca, a my mamy tutaj lokal użytkowy i pani Irena Bucoka w szczególności walczyła od wielu lat z tym człowiekiem, który te cięcia dokonywał. Bo ja tutaj osobiście nie widzę pewnej winy czy większej winy Urzędu Miasta, tylko osoby, która to dokonała, a nie miała ku temu żadnych uprawnień. Po prostu jest jedynie zarządcą nieruchomości, tutaj stojącej obok, z tyłu za mną, i on powinien się zajmować nieruchomościami, a nie drzewami. Nie jest specjalistą, z tego co wiem, nie ma do tego uprawnień, a dokonuje po prostu cięć.
Ale mieszkańcy tutaj są podzieleni. Jedni chcą, aby te drzewa przyciąć, a nawet usunąć je, a część no, protestuje, jest przeciwna takiej decyzji.
Generalnie powiem tak, nie mieszkańcy może nie są podzieleni w tak dużym stopniu, o ile chyba jedna albo dwie osoby tutaj z klatki 27 mają co do tego jakieś tam obiekcje, że im to zaciemnia, że nie ma światła do mieszkań wchodzącego.
Przed Sądem Rejonowym w Szczecinku odbyła się kolejna rozprawa przeciwko byłemu prezesowi Szczecineckiej Lokalnej Organizacji Turystycznej Bogusławowi S. Były prezes oskarżony jest o nadużycia finansowe. W procesie zeznawali kolejni świadkowie, między innymi koordynator Szczecineckiego Biura Projektu Civitas Renaissance Maciej Makselon i burmistrz Szczecinka Jerzy Hardy-Douglas. Maciej Makselon opowiadał o historii i realizacji projektu Civitas, również o zadaniach powierzonych w tym projekcie Szczecineckiej Lokalnej Organizacji Turystycznej, w tym o zakupie taksówek wodnych. Na ten temat zeznawał również burmistrz Jerzy Hardy-Douglas. Burmistrz przedstawił sądowi kulisy sprowadzenia łodzi do Szczecinka. Z zakupem tych łodzi wiąże się najcięższy zarzut stawiany byłemu prezesowi. Kolejna rozprawa już w poniedziałek.
W Miejskiej Bibliotece jest eksponowana wystawa prac Lidii Kubisztal Afrykańskie klimaty. Tym razem borneńska artystka, zainspirowana sztuką Afryki i Indii, prezentuje maski wykonane ze styropianu. Lidia Kubisztal maluje od wielu lat. Swoje prace prezentowała na licznych wystawach w kraju i za granicą. Jest laureatką wielu nagród, między innymi Wojewódzkiego Przeglądu Prac Plastyków Nieprofesjonalnych Województwa Zachodniopomorskiego. Maski to pierwsza część wystawy artystki, a za 2 tygodnie ich miejsce zajmą kwiaty, obrazy olejne w wiosennym i letnim klimacie.
Prokuratura Okręgowa w Koszalinie wniosła do Sądu Okręgowego w Koszalinie akt oskarżenia przeciwko 5 osobom, które działając wspólnie okradały zakłady Kronospan w Szczecinku, fałszując dokumenty na fikcyjne dostawy drewna. Po przeprowadzeniu śledztwa prokurator złożył wniosek w akcie oskarżenia o wydanie przez sąd wyroku skazującego dwójkę sprawców na karę od roku do 1,5 pozbawienia wolności oraz grzywnę bez prowadzenia procesu. Zatrzymany przez policję organizator procederu przyznał się do zarzucanych mu czynów już w czasie pierwszego przesłuchania. Opisał także organizację kradzieży, przy której współdziałało kilka osób, m.in. pracownik odpowiedzialny za przyjmowanie drewna oraz sprawdzanie ilości i jakości. Samorządowa Agencja Promocji i Kultury w Szczecinku i dyskusyjny klub filmowy SZOK zorganizowali powiatowy konkurs wiedzy o filmie dla młodzieży szkolnej. Konkurs obejmował podstawowe zagadnienia wiedzy o filmie z elementami historii oraz teorii sztuki filmowej.
Do puli finałowej dostały się dwie drużyny reprezentujące dwie ponadgimnazjalne szkoły. Pierwszą z nich to było Liceum Ogólnokształcące imienia Księżnej Elżbiety, drugie prywatne Liceum Ogólnokształcące, popularny katolik. No i w wyniku bardzo wyrównanej walki, że tak się wyrażę, zwycięzcą w powiatowym konkursie wiedzy o sztuce filmowej zostało pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Księżnej Elżbiety.
Czy można mówić tutaj o poziomie? Czy był wysoki?
Tak, oczywiście. No, młodzież mogła się wylegitymować całkiem przyzwoitą wiedzą na temat historii filmu, teorii filmu, znajomości muzyki filmowej. I w związku z tym, że poziom był tak wyrównany, no, Samorządowa Agencja Promocji i Kultury podjęła taką decyzję, że obie drużyny pojadą w nagrodę na Festiwal Filmów Fabularnych w Gdyni, który wyjątkowo w tym roku odbędzie się w dniach 7-12 maja.
Czy poza powiatowym czeka ich coś jeszcze, czy to już jest końcowy, ostatni etap?
To jest końcowy, ostatni etap. Nie był to konkurs, który był jakoś synchronizowany z tym ogólnopolskim konkursem wiedzy o sztuce filmowej. Zobaczymy, może w przyszłym roku postaramy się tak to zorganizować, aby był to jeden z takich etapów ogólnopolskiego przedsięwzięcia, które dotyczy właśnie wiedzy filmowej, ale to jest jeszcze melodia przyszłości.
Przypominamy, że w czwartek, 19 kwietnia o godzinie 17 w Muzeum Regionalnym w Szczecinku odbędzie się wykład pracownika Muzeum Okręgowego w Koszalinie Ignacego Skrzypka. Temat wykładu to miejsca kultu Słowian na Pomorzu Środkowym w okresie przedchrześcijańskim. W czasie wykładu zostanie przedstawiona m.in. historia eksponowanego od niedawna na wystawie stałej w Szczecineckim Muzeum Bożka Belbuka. 1 maja na Mysiej Wyspie odbędzie się koncert zespołu Jaf Raf z gośćmi. Będzie to mieszanka wyobraźni, charyzmy, umiejętności i radości w połączeniu z niebieską magią bluesa.
Ruszamy już w majowy weekend. Najpierw zapraszamy na wspólną imprezę organizowaną ze Szlotem 28 kwietnia, otwarcie sezonu na wodzie. Natomiast 1 maja na Mysiej Wyspie odbędzie się wyjątkowe wydarzenie, koncert bluesowy, pierwszy Joe Rowe Meeting. Mam nadzieję, że który na stałe zagości w kalendarzu naszych imprez. I 1 maja zapraszamy na koncert zespołu bluesowego Joe Rowe, a także gościa specjalnego ze Szkocji, Jerry Jabłoński Band. Ta impreza 1 maja na Mysiej Wyspie. Wstęp oczywiście jest bezpłatny. Tu warto zaznaczyć, że na Mysią Wyspę można dostać się samochodem, rowerem, pieszo, a także specjalnie podstawionym przez komunikację miejską statkiem, który będzie odpływał z centrum miasta właśnie na tę imprezę.
Ile czasu trzeba sobie zarezerwować na ten koncert?
Także koncert zaczyna się o godzinie 20:30, potrwa on 2 do 3 godzin, tak żeby pełno atrakcji było i wszyscy wrócili do miasta zadowoleni.
To nie jedyna atrakcja kulturalna, która czeka na mieszkańców naszego miasta.
Zgadza się, maj będzie obfitym miesiącem, jeśli chodzi o imprezy kulturalne, czyli 1 maja bluesowy festiwal na Mysiej Wyspie, natomiast w kinie Wolność zapraszamy na dwie wyjątkowe imprezy. Odbędą się dwa spektakle kabaretu Moralnego Niepokoju, a także dwa koncerty pod hasłem Projekt Grechuta z głównymi gwiazdami, czyli Anią Wyszkoni i Piotrem Cugowskim. Także zapraszamy do Kina Wolność. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie www.sapik.pl.
Motocykliści z motocyklowego Ole Carter Klubu organizują drugą w Szczecinku akcję honorowego oddawania krwi, tym razem pod nazwą Motoserce. Akcja Motoserce będzie jednocześnie oficjalnym otwarciem tegorocznego sezonu motocyklowego.
W lipcu w zeszłym roku odbyła się akcja robiona, organizowana przez Ole Carter Club pod nazwą Krew się poleje w Szczecinku. Teraz kwietniowa akcja zbierania krwi jest to zorganizowane przez Kongres Klubów Motocyklowych w Polsce, ogólnopolska akcja pod tytułem Motoserce.
I dołączyliśmy my jako Szczecinek do 80 miast Polski i dwóch poza granicami, między innymi Brukseli, właśnie do tej ogólnopolskiej akcji MOTOSERCE 2012.
Już wkrótce pojawią się plakaty na naszych ulicach naszego miasta. Ja widziałam te plakaty. Dla kogo będzie zbierana krew tym razem?
Celem i adresatami zbieranej krwi są dzieci. To dla nich chcemy zebrać naszą krew, oddać i to im poświęcić ten dzień.
A jak to wygląda z krwią? Gdzie ona trafia? Bo jeżeli dobrze pamiętam, poprzednim razem było sporo zamieszania. Jak ludzie nie wiedzą, to próbują sobie coś dopowiedzieć. Chodziło o to, że krew zbierana w Szczecinku, a trafia gdzie indziej. Jak tym razem będzie i jak to w ogóle jest z tą krwią?
Prawda jest krótka, krew jest dla wszystkich i kiedykolwiek potrzebna jest krew bardzo rzadkiej grupy, nikt nie patrzy, czy to jest ze Szczecinka, z Warszawy, czy z Zakopanego, jest transportowana do odpowiedniego miejsca, gdzie jest potrzebne, więc czy ona jest ze Szczecinka, czy jest ze Szczecina, tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Są banki krwi, które w każdej chwili, kiedy jest ona potrzebna, dostarczają krew do poszczególnych jednostek, które zajmują się operacjami czy czymkolwiek, tam gdzie jest potrzebna.
Jak to będzie wyglądało? Kiedy będzie można oddać tą krew? I kto będzie mógł oddać?
Krew może oddać każdy. Akcja jest organizowana przez motocyklistów i do nich jakby swoje pierwsze prośby o przybycie, o spotkanie się z nami kierujemy, ale oczywiście czekamy na wszystkich, którzy mają potrzebę, chęć ratowania i dania odrobiny siebie dla innych, dlatego że jest to jeden, jedyny lek, którego tak chyba naprawdę poza transplantacją nie można wyprodukować. Jest on niezbędny, wyjątkowy i taki bardzo od siebie cząstka nas dla innych. Także jest to kierowane do wszystkich, którzy jeździli, jeżdżą lub będą jeździli, albo nawet chodzą, czy się pełzają, <laughs> cokolwiek. Ci, którzy mają ochotę na to.
Gdzie będzie można oddać tą krew? W jakich godzinach, jakiego dnia?
21 kwietnia o godzinie 9 rozpoczynamy oprócz Motoserca także drugie szczecineckie otwarcie sezonu motocyklowego, takie oficjalne, i ono się rozpocznie o godzinie 9 mszą w kościele Świętego Ducha. Po mszy siadamy na motocykle, przejeżdżamy na Plac Wolności i od godziny 10 do godziny 13 będziemy oddawali krew. W międzyczasie będą się odbywały jakieś towarzyszące imprezy, kapele rockowe zagrają, gdzie tutaj Sapik i ogromne podziękowania dla Sapiku za pomoc i zaangażowanie, postawi scenę, będzie pokaz ratownictwa medycznego i w tym czasie przez te 3 godziny będziemy oddawali krew. Po tym o godzinie 13, 13:30 zapraszamy wszystkich motocyklistów do naszego clubhouse'u na Świątkach. Chcemy się pochwalić, co zrobiliśmy, a poza tym pobawić się razem, wspólnie spędzić czas. Także wszystkich, którzy mają ochotę w ten dzień po Motosercu zapraszamy na Świątki.
Przypomnijmy jeszcze raz, bo to najważniejsze, o której godzinie będzie można oddać krew i w którym miejscu.
Szczecinek, Plac Wolności w Ratuszu, 21 kwietnia 2012, między godziną 10 a 13. Zapraszam wszystkich serdecznie.
Lecznicze odżywianie. Taki będzie temat spotkania z Hanną Madejską, terapeutką, konsultantką do spraw zdrowia w ramach Klubu na Obcasach. Spotkanie odbędzie się w czwartek w sali przy ulicy Kilińskiego. Natomiast Leśne Ścieżki to cykliczny rajd turystyczny organizowany przez Wojskowe Koło PTTK Wiarusy.
22 kwietnia, niedziela, kolejna nasza propozycja, wiosenny, tradycyjny rajd Leśne Ścieżki. Rajd odbędzie się na dwóch trasach. Ponieważ jest to początek sezonu, trasy stosunkowo są krótkie, jeszcze nie męczące, nie wymagające dużego wysiłku. Trasa piesza około 4,5 do 5 km, trasa rowerowa około 25 km. Początek rajdu przy pętli autobusowej, przy wiadukcie ulica Szczecińska. Stamtąd turyści piesi udadzą się przez Lipnicę, Kwieciszewo, Raciborki na metę przy parafii wojskowej pod wezwaniem świętego Franciszka z Asyżu przy ulicy Bukowej. Rowerzyści, jak powiedziałem, około 25 km. Również start przy wiadukcie ulica Szczecińska, dalej przez Świątki, rezerwat Dębów Wilczkowskich, dalej przez las do Jelenina, Dziki, Sitno, Dziki, Turowo i również na metę tutaj przy parafii. Tu oczywiście ognisko, pieczenie kiełbasek, konkursy rekreacyjne, zarówno dla rowerzystów, jak i dla pieszych, dla dzieci. Jest już wiele zgłoszeń. A zgłoszenia jak zwykle w siedzibie koła PTTK Wiarusy oraz Centrum Informacji Turystycznej Urzędu Miasta. Symboliczne wpisowe, w ramach tego pamiątkowy znaczek rajdowy, każdy otrzyma kiełbaskę na ognisko, no i możliwość zdobycia ciekawych nagród.
Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego w Juchowie zaprasza wszystkich zainteresowanych do poznania bliżej ekologicznej hodowli krów w Juchowie. Gospodarstwo można odwiedzić w sobotę w godzinach od 10 do 11:30 lub od 14 do 15:30. W programie spotkania pogadanka na temat dlaczego w Juchowie krowy żyją długo i szczęśliwie, zwiedzanie obór oraz zapoznanie się z ekologiczną hodowlą wraz z dobrostanem zwierząt i wspólne karmienie krów i cieląt. I tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Ja zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.